Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym momencie panuje u mnie tutaj taka patriotyczna atmosfera, ponieważ wszyscy wyczekują na dzisiejszy mecz e, z Grecją, tak, z Grecją. Obstawiam wynik dwa zero do przodu, czyli dla Polaków. Mam nadzieję, że moje prognozy się sprawdzą. Ale dzisiaj nie o tym. E, dzisiaj chciałem wam zaprezentować modyfikację Sketchbox, autorstwa Sketchbox, e, Stained Glass, czyli po prostu kolorowe, mm, e, kolorowe szyby. Mod dodaje nam dziewięć nowych, e, rodzajów, a raczej osiemnaście, dziewięć kolorów, osiemnaście rodzajów szyb, e, dzięki którym możemy urozmaicać swoje budowle, konstrukcje, czy też domki, co tamkolwiek chcemy. E, dodawane są dwa rodzaje szkła czyste oraz tak jak widzimy tutaj trochę, e, tra-, tradycyjne, czyli takie trochę zabrudzone. E, no to co, przejdźmy teraz do craftingu. Crafting tych itemów jest bardzo prosty, wystarczy do tego, że stół craftingowy, a nawet nie jest on wymagany, ponieważ, e, crafting obejmuje tylko dwa pola. E, naszym głównym zadaniem jest, e, pozyskanie szkła oraz interesującego nas barwniku. Przykładowo weźmiemy szkło i żeby stworzyć, e, szkło żółte, wybieramy mleczową żółć, e, czyli po prostu, e, żółty barwnik i dzięki temu mamy yellow glass. Mm, tak samo robimy w przypadku, gdy, gdy chcemy mieć, e, brązowe, mm, szkło. W tym przypadku bierzemy ziarno kakaowe. Ok, lazuryt, żeby mieć, e, blue glass, czyli, mm, niebieskie. E, purpurowy barwnik, żeby mieć, e, purpurową szybę. E, przepraszam, szkło purpurowe, ponieważ szyby nie można zrobić. E, ziarna kakaowe dla brązowego to już było. E, kaktusową zieleń dla kaktusa. Różaną czerwień dla czerwieni, dla czerwonego szkła oraz różowy barwnik, e, do różowego, e, do różowego szkła. Możemy również wytworzyć ze szkła czyste szkło. Wystarczy zrobić to w ten oto sposób. Jedną położyć na środku tutaj i automatycznie wytwarza nam ona clear glass. Dobra, e, jak wiemy, z normalnego szkła możemy zrobić szybę. Jak mi się robi? O, tak się ją robi. O ile z tych tutaj dodanych przez ten mod nie można zrobić szyby. Tak więc jest to jeszcze niedopracowane przez, y, przez autorów, aczkolwiek, e, pewnie to będzie dopracowane. Teraz uwaga, żeby mieć, e, z red glass nieczystej, czyli takiej zwykłej szyby, czystą, wystarczy, że położymy ją w polu w craftingu i otrzymujemy red clear glass, czyli czystą szybę.
Różnią się one tym, ta zabrudzona i ta czysta. Ok, i tak samo, e, możemy otrzymać ją z powrotem z czystej na, że tak powiem, zapaskudzoną. I w zasadzie wszystko gra ładnie, pięknie. E, teraz przejdziemy do procesu instalacji tej prostej modyfikacji. Instalacja moda jest, instalacja tej modyfikacji jest taka sama jak, e, instalacja Sketchbook Steps, czyli odcinek wcześniej nagrywałem, e, wcześniej nagrywałem modyfikację tą. E, czyli, mm, wchodzimy do głównego folderu gry Minecraft, otwieramy za pomocą WinRara, e, główny plik, czyli minecraft kropka jar, e, jar. E, wyłączę, możemy wyłączyć. I w tym momencie wgrywamy przede wszystkim modloadera. Na samym początku akceptujemy. Wszystko ok. E, kolejnym plikiem do wgrania jest Minecraft Forge Client. Wszystkie pliki macie w opisie, mm, do pobrania. Wgrywamy. I Sketchbook Stained Glass. Wybieramy sobie, czy mamy oprogramowanie Maca czy Windowsa. Jeżeli Windowsa, to ten drugi folder. Wchodzimy w plik classes i wszystkie pliki zgrywamy. Ok, ok. Yy, możemy zamknąć, to też możemy zamknąć. W tym momencie odpalamy Minecrafta. Ojej. Odpalamy Minecrafta, ok. Tryb jednoosobowy. Dobra. I cieszymy się grą. Tak więc dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Zapraszam do oceniania, subskrypcji i komentowania, a także do dodawania do ulubionych, jeżeli Wam się spodobało i pomogło. Tak więc dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.